Dzień dobry, witamy w trzeciej już zagadce konkursu Idź za głosem nawigacji. Nasza wczorajsza trasa wzbudziła wiele kontrowersji. Mamy nadzieję, że tym razem będzie łatwiej, prościej, bardziej przejrzyście i wasze odpowiedzi nie będą się mijały z zakładanym przez nas celem. Dzisiaj startujemy z miejscowości w województwie mazowieckim. Z ciekawostek dodamy, że nasza trasa będzie miała 117 km i zajmie nam godzinę i 45 minut. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, startujemy z miejscowości w województwie mazowieckim, której klasycystyczny ratusz z XIX wieku został zbudowany według projektu Hilarego Szpilowskiego. Piękny obiekt jest zwieńczony wieżą zegarową z ażurową latarnią. Warto wybrać się i zobaczyć. W samej miejscowości, kolejna ciekawostka, jest wydawanych aż 5 gazet o zasięgu lokalnym. Zatem w drogę. Wyjeżdżamy z naszej miejscowości. Po 100 metrach skręcamy w prawo w ulicę Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Następnie po 100 metrach skręcamy w lewo w ulicę Bagnistą. Po kolejnych 100 metrach skręcamy w lewo na trasę 265, którą po 3 kilometrach kierujemy się w lewo na trasę 265 łamane na 573. Skręcamy w lewo następnie po 2,5 kilometrach w trasę numer 60. Po 13 kilometrach na rondzie pierwszym zjazdem skręcamy na drogę numer 62, którą będziemy przemierzali aż 75 km, gdzie po tym odcinku skręcimy w drogę 571, a po niecałych 22 km dojedziemy do celu naszej podróży. Pamiętajcie, by wysyłać swoje odpowiedzi na facebook@tomtom-promocje.pl. Za prawidłowe odpowiedzi przyznajemy 1 punkt. Za pierwsze 3 odpowiedzi, które trafią do nas najszybciej, przyznamy odpowiednio 3 punkty dodatkowe, 2 punkty dodatkowe i 1 dodatkowy punkt. Odpowiadacie do jutra, do godziny 8 rano. Powodzenia i szerokiej drogi. Miłego dnia.